Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam po raz kolejny z mojego ulubionego jeszcze dachu w Szwecji. Wiem, za każdym razem witam z tego samego dachu i mówię, że to już prawie koniec. Zbliżamy się do końca. Projekt dobiega końca. Bezrobocie wielkimi krokami. Trzeba szukać jakiegoś nowego zajęcia. Tak to wygląda, tak to działa. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym generalnie porozmawiać z Wami na temat tego. Specjalnie było. Spadające przedmioty, spadające elementy, a przede wszystkim o tym, jak to wygląda w pracy na wysokości, czy jest to jakiś istotny element, czy musimy to planować, ogarniać, przewidywać, a może to bez znaczenia. Po kolei. Przede wszystkim, wykonując pracę na wysokości, jednym z elementów, który jest dla nas pewnikiem przy oszacowywaniu, opisywaniu, przewidywaniu różnego typu zagrożeń czy potencjalnych zdarzeń, które mogą wystąpić, jest to fakt tego, że coś może nam wziąć i po prostu z rąk spaść. Przy odpinaniu, przy przepinaniu, przy prostych operacjach, mniej skomplikowanych, bardziej skomplikowanych, czasami jest to chwila zwykłej ludzkiej tak zwanej nieuwagi i doprowadza nas to do tego, że elementy będą spadać. I teraz, co my musimy za każdym razem rozważyć? Przede wszystkim, jaki będzie to miało skutek dla nas, jako dla osób pracujących i dla osób postronnych, jakby niezaangażowanych, czyli nie wiem, choćby przechodniów, którzy będą się w strefie zagrożonej takim spadającym przedmiotem znajdować. Jeżeli już sobie to przemyślimy, no to takim naturalnym postępowaniem jest w miejscu pracy zweryfikowanie tego, gdzie jakby to niebezpieczeństwo występuje, kto może być zagrożony poniżej i musimy takie strefy bezpieczne wyznaczyć, czy też wygrodzić, żeby przypadkowi ludzie się tam nie znaleźli. Oczywiście nie mamy na to wpływu. Każdemu tam może lekka bombka, czy jak to się mówi, odbić i w taką strefę wejść. Niemniej jednak my, wyznaczając taką strefę, Informujemy o tym, że może to być strefa potencjalnie niebezpieczna. Co może spaść? Wszystko. Karabinki, narzędzia, rzeczy lżejsze i rzeczy cięższe również. Rzeczy osobiste, jak klucze, telefon, tak samo. Jeżeli czasami nawet w zupełnie taki sposób, bym powiedział, nielinowy, czyli gdzieś pracujemy, coś przykręcamy, stoimy na jakimś gretingu. Greting, czyli taka przemysłowa, powiedzmy, podłoga metalowa, ażurowa to się chyba nazywa, jeżeli nie, to poprawcie mnie w komentarzach. Przez ten, przez taki greting nakrętka, którą na przykład zrzucicie przez przypadek, wymsknie się z rąk, też jest w stanie się przedostać, czyli być może zasadne byłoby też przykrycie tego gretingu czymś takim, co zatrzyma potencjalny obiekt, który może się w oczkach tej, tej podłogi zmieścić, zatrzyma go przed upadkiem na przykład gdzieś tam niżej, pomimo tego, że stoimy tylko i wyłącznie na podłodze. Jeżeli chodzi o wspomnianą wagę tych urządzeń, jeżeli kierujecie się w swoich pracach jakimiś standardami, no nie mówię o własnych, o wypracowanych standardach bezpieczeństwa przez długie lata, natomiast bardziej chodzi mi o fakt tego, że na przykład gdzieś posiłkujecie się przepisami na przykład iratowymi. IRATA zakłada w tym swoim procesie weryfikowania tych zagrożeń związanych z, ze spadającymi przedmiotami, zakłada taką dosyć prostą weryfikację. Oczywiście Risk Assessment Method Statement, określamy tą strefę, staramy się wyeliminować możliwość takiego upadku. Następnie, jeżeli założymy, że ta eliminacja oczywiście nie da nam, znaczy może nam nie dać, nie że oczywiście, ale może nam nie dać stuprocentowej skuteczności, to musimy jakiś środek zbiorowy, czyli na przykład wygrodzić tą strefę bezpieczeństwa, zamknąć jakiś obszar, żeby tam potencjalna osoba zagrożona się nie, nam nie znalazła. I następnie po, powtórną weryfikację, czy to, co wprowadziliśmy, będzie nam działać. Jeśli chodzi o wagę tych urządzeń, elementów, tu IRATA wprowadziła sobie takie oznaczenie, czy taką wagę graniczną, gdzie do ośmiu kilogramów jakby mamy takie, powiedzmy, że zielone światło, jeśli oczywiście jest to uzasadnione znowu w naszej ocenie ryzyka i nie wynika z tej oceny ryzyka fakt tego, że takie urządzenie siedmiokilogramowe i tak jest dla nas za ciężkie, to IRATA mówi o tym, że poniżej siedmiu kilogramów możemy rzeczy, ośmiu, przepraszam, kilogramów rzeczy doczepiać do siebie. Jeżeli coś jest cięższe niż osiem kilogramów, powinno się znajdować na osobnej linie, żeby ten ciężar nie jakby spoczywał na nas, nie bazował na nas, tylko był odwieszony na zupełnie osobnej linie. Czy taki podział jest zasadny, czy nie jest zasadny, czy powinna to być inna waga, czy powinno być to podzielone jeszcze dokładniej?
Możemy długo na ten temat rozmawiać, tak jak mówię, wszystko tak czy inaczej sprowadzi się do tego, co w naszej ocenie ryzyka będzie przedstawione, w jaki sposób to ujęte i jakie my środki jako wykonawcy takiego zlecenia podejmiemy, żeby zabezpieczyć nasz sprzęt, osoby postronne, czy też miejsce, w którym pracujemy, żeby taki spadający element nam najnormalniej w świecie nie zniszczył czegoś, co jest poniżej, co może być dla nas jako wykonawcy bardzo kosztowne. Jest to generalnie, słuchajcie, kilka takich rzeczy, które z jednej strony są oczywiste, a z drugiej strony gdzieś cały czas to widać, nie, znaczy, no nie wszystkim oczywiście, ale gdzieś to wszystko ucieka. Pracuj bezpiecznie. Jeżeli pracujesz na wysokości, zabezpiecz przed upadkiem swój sprzęt, ale też osoby postronne. Wygrodź na dole strefę, nie bądź łosiem, idź, zejdź, ogrodź, poinformuj, daj tabliczki, że są prace na wysokości. Działaj w sposób, który jest sposobem bezpiecznym. Nie pracuj sam. To może nie w temacie spadających rzeczy, ale jak najbardziej jest to rzeczywiste. Dalej ma miejsce w dwudziestym pierwszym wieku. Pracy na wysokości nie wykonujemy sami. Powinien to być co najmniej zespół dwuosobowy, bo jak coś się stanie, to co zrobisz samemu? Nic generalnie nie będziesz w stanie już zrobić. I używaj sprzętu zgodnie z przeznaczeniem. Dla tych, którzy nie bardzo wiedzą, o co chodzi, zapraszam do mnie na Instagram. Tam wrzuciłem taką roleczkę z chyba aktualnym zdjęciem, które gdzieś tam wyhaczyłem. Już nieistotne gdzie, też nie chcę tu nikogo linczować, tam wszystko jest poblurowane. Natomiast zobaczcie, jak to w dwudziestym pierwszym wieku, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, old school da się dalej jakby w normalnym życiu zauważać i gdzieś tam może nieświadomie, może nie promować, no ale używać. Dobra, wróćmy do zabezpieczania rzeczy przed upadkiem. To, co będziemy używać, to tak naprawdę zależy głównie od tego, jakim funduszem dysponujemy i do, jakby w którą stronę się skłonimy. Można sobie te wszystkie różne zawiesia przygotować samodzielnie, ale to, o czym musisz pamiętać, to pamiętaj o tym, że to, czego używasz, też musi mieć jakąś wytrzymałość, która najlepiej, żeby się nie rozmijała pod względem wartości z tym, co chcesz powiesić, no bo jak ma coś utrzymać, co jest cienkie, ma utrzymać coś, co jest ciężkie, może się to po prostu nie udać. Najprostszym patentem są wszelakiego typu sznurki, sznureczki, coś, co możemy odciąć, przepleść, zawiązać i będzie nam służyło. Kolejnym patentem po różnej maści powiązanych, może będzie widać, spróbuję to jakoś tutaj tak przycapić, sznureczkach Takich, a nie innych, dłuższych, grubszych, cieńszych, lepszych, o wytrzymałości takiej, która pozwoli spokojnie to, co potrzebujemy, podwiesić, do siebie przyczepić i to nam w żaden sposób nie spadnie. Bardzo często też, szczególnie, no nie wiem czy szczególnie poza Polską, ale mam, mam takie wrażenie, że tutaj jest to dużo bardziej popularne. Wszystkiej maści te soft slingi, które przez nas są również używane do przygotowywania stanowisk, jeśli oczywiście punkty są odpowiednie do wykorzystywania tych soft slingów, są też wykorzystywane do tego, żeby różne rzeczy do siebie przyczepić, przytroczyć. No tu już mamy plus taki, że te taśmy posiadają zazwyczaj to na tym szyciu wytrzymałość rzędu dwudziestu dwóch kilonewtonów. W związku z tym, jeżeli umiejętnie to narzędzie sobie w jakiś sposób przyczepimy do siebie, to sytuacja będzie taka, że mamy przynajmniej pewność, że to, co tutaj mamy, się nam w żaden sposób nie zerwie, no bo jak się ma zerwać wkrętarka, czy kibel z farbą, czy cokolwiek tak zwane, z takiego elementu, który wytrzymuje dwadzieścia dwa kilonewtony. Ale poza faktem tego, że możemy używać tych wszystkich domorosłych sposobów, które ja jakby nie oceniam, jeżeli są skuteczne, to działają super, to pojawia się też, słuchajcie, taka część tych rzeczy, które są fancy, takie, że gadżeciki, znowu można coś fajnego sobie dokupić. Swoją drogą, jeśli mowa o fajnych rzeczach, obczajcie Edelrid Tectum. Specjalnie przed chwilą sobie przerzuciłem z tego białego kasku do brudnej pracy na ten. No tu mam dużo większe otwory wentylacyjne i w tym słońcu, w którym dzisiaj tutaj pracujemy, jest mi po prostu zdecydowanie wygodniej i przewiewniej. Ale wracając, jesteśmy w stanie znaleźć, czy też zakupić różnego rodzaju gotowe, wyprodukowane już smycze. W chwili obecnej większość tych smyczek jest już o tyle fajna, że albo jest wyposażona w karabinek, taki już tu stały, z przetyczką. Mam nadzieję, że dobrze widać. Jest ona też elastyczna, czyli pozwala nam też na jakiś większy zakres ruchu. Jeżeli chcecie odpiąć od tej uprzęży, sięgnąć gdzieś tym sobie dalej, to w tym momencie będziemy mieli sytuację taką, że ta rozciągliwość nam tutaj na coś pozwoli. Dodatkowo, jeżeli korzystamy z produktów tych producentów, którzy testują swój sprzęt, chciałem powiedzieć poważnych, ale zakładam, że każdy producent jest poważny. Ci, którzy testują, są w stanie zazwyczaj również wypowiedzieć się, co ta smycz jest w stanie wytrzymać. I tutaj w przypadku tej smyczy, to jest smycz uznanej marki Francuskiej, czyli Petzlowa. Fajna, obrzydliwie droga, no ale kto bogatemu zabroni, jak nowa fura za ostatnie kontrakty już pod domem u kogoś, nie u mnie, stoi, no to zakupienie takiej smyczki od Petzla to przecież jest pikuś. Bardzo fajna, a to co istotne, słuchajcie, mamy tutaj też informację o tym, ile ten sprzęt jest w stanie wytrzymać, co możemy tutaj do niego dorzucić. Ta smyczka jest pięciokilogramowa. Tutaj mamy jasną in-, informację na tym karabinku, że to jest tylko tool use, czyli nie jest to jakiś alpinistyczny czy do wykorzystywania, do przygotowywania stanowisk. Natomiast bardzo fajna, sprytna rzecz. Zdarzają się też, czy pojawiają się również takie propozycje trochę bardziej masywne. Tu akurat, słuchajcie, pokazuję Wam rzeczy, które są dostępne, które używa firma, w której pracuję. To nie znaczy, że to są jedyne. Jakby tak samo fajne rzeczy są z Edelrida, z N L G, które też do tanich nie należy. Ja akurat pod ręką mam te rzeczy, na których pracujemy, dlatego też je Wam pokazuję. Tutaj mamy tool lanyard od firmy Cresto. Fajne, długie, już takie bardziej masywne. Nie ma tutaj żadnej informacji na tym, jaką to ma wytrzymałość i co to tutaj będzie działać. Tu mamy to miejsce do wpięcia karabinka. Z tej strony smyczki możemy sobie to założyć na tak zwane, jak to mówią, uduś. Bardzo lubię to określenie. Czy możemy założyć na udusia i sobie to tą kuleczką tutaj dociągnąć, żeby nam to nie mogło po tym udusiu już w żaden sposób odskoczyć. Mam tutaj jeszcze jeden bardzo fajny gadżet od Petzla, ale to muszę Was odwrócić. Tutaj takim sprytnym patentem również francuskiej firmy Petzl jest taka krótka smyczka. My akurat ją mamy tu wrzuconą do takiej najdłuższej lancy, żeby się nią fajnie operowało. W tej smyczce z jednej strony macie taką zagumowaną kształtkę, która pozwala tutaj na wpięcie karabinka. Całość, jakbyśmy sobie to rozwinęli, ja to spróbuję jedną ręką tutaj wziąć i otworzyć. Jak widzicie, po raz kolejny jest takim udusiem, tasiemka i tu mamy miejsce do przypięcia od Petzla. Taki bajer. Wytrzymałość, słuchajcie, pięć kilogramów. Fajnie, że na tych gotowych rzeczach mamy podane informacje o tej wytrzymałości, bo dzięki temu wiemy, co jesteśmy w stanie tutaj powiesić i ile nam taka smyczka wytrzyma.
No dobra, a to do czego w takim wypadku, zacznijmy tylko jakiś tu, o, może tak do słońca człowiek taki będzie ładniej wyglądający. To do czego w takim wypadku schować sobie te rzeczy drobniejsze? I nie mówię tu o telefonie czy o kluczach, tylko na przykład jak, o, tu może słychać, mam nadzieję. Czasami pracujemy z jakąś drobnicą, śrubki, nakrętki, takie rzeczy, które mogą z dłoni wypaść, a czy to przy montażu oczywiście jakimś, natomiast przy ich przechowywaniu też jesteśmy w stanie je stracić. I tutaj, i tutaj z pomocą przychodzą nam różnego rodzaju torbki, torebeczki. Oczywiście, słuchajcie, każda uznana zagraniczna firma, która zajmuje się rope accessem szeroko rozumianym, takie gadżety produkuje. Sprawdźcie Edelrida, sprawdźcie Beala. Są też lokalne, rodzime firmy produkujące takie gadżety. Jesteście w stanie to wy-, wygooglać. Zawsze warto, jeżeli produkt jest dobry i jakościowy, lokalnych producentów również wspierać. Słuchajcie, tutaj mamy toolbaga takiego od Petzla. Nic skomplikowanego. Dwie takie boczne, otwarte kieszenie, jeżeli coś potrzebujemy wrzucić takiego dłuższego, powiedzmy, na przestrzał. Góra, co istotne, jest zamykana, zaciągana, czyli jeżeli tutaj sobie wrzu-, powrzucamy rzeczy do środka, mają szansę one nam nie wypaść. Zgrabne, skuteczne, z miejscem do zaczepienia. Ważne w przypadku tych różnych torebek, żeby od góry one były zamykane, żeby ich zawartość, kiedy na przykład przechodzicie przez krawędź czy jakieś inne rzeczy będziecie robić, wyginać się, wygibać, żeby zawartość takiej torebki nam nie wypadła, bo będzie to tylko problem. Bardzo fajnym, bardzo fajnym gadżetem, tutaj akurat przy mojej roboczej uprzęży mam taki, słuchajcie, oryginalnie jest to na krótkofalówkę taki uchwyt. Producent znany, drogi, lubiany, N L G, czyli Never Let Go. Yy, telefon tutaj siada, jest to generalnie przytraczane na takim dosyć mocnym rzepie. Od góry jest to zamykane, czyli jak coś tu włożymy, no wiadomo, jak wejdzie krótkofalówka, gdzie wystaje antena, no to wtedy już w ogóle to nie wypadnie. Telefon da się tutaj w miarę bezpiecznie, w miarę bezpiecznie zapiąć i też się mu tutaj nic nie dzieje. Ja akurat nie jestem fanem w ogóle wynoszenia takich urządzeń elektronicznych gdzieś tam w miejsce pracy, ale czasem jestem na przykład zmuszony czy poproszony, żeby wykonać dokumentację fotograficzną. Stąd też taka rzecz. W ogóle obczajcie też stronę N L G. Fajne gadżety, fajne worki takie na drobnice. No, trzeba zobaczyć. Tym razem nie mam takiego wora ze sobą, w związku z tym Wam go nie pokażę.